Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku z serii House Flipper Luxury. Mamy do wyboru, słuchajcie, dwa zlecenia. Od razu sobie przejdziemy do wyboru jednego z nich. E, dwa w jednym oraz jeszcze jest tutaj zlecenie nie do odrzucenia. Może weźmy to, to taki wydaje się duży parterowy dom. E, zaraz zobaczymy. Tony wiele widział i zrobił w ciągu długich lat rozwijania swojej kariery. Teraz jest wreszcie gotowy wieść spokojne życie emeryta. Z tej okazji chciałby przerobić swoją starą drukarnię w wygodny dom, do którego mógłby się przeprowadzić. Jego dogodna lokalizacja pozwoli mu również mieć oko na rodzinny biznes po przekazaniu go młodszemu pokoleniu. Dobrze, to bierzemy pana tutaj.
They say that you
Mówił, że można na tobie polegać.
that you don't mind hands dirty, and I respect that is why I you, my godson,
Że nie boisz się ubrudzić sobie rąk. Szanuję to. Dlatego chciałbym złożyć ci ofertę. Mój chrześniak planuje przenieść rodzinny biznes do Moonrise Bay.
Moonrise Bay. I trust him.
Ufam mu, ale musi się jeszcze wiele nauczyć.
That's why I want
Dlatego ja też chcę się tu przeprowadzić.
it will be better under my
Będzie lepiej, jeśli stanie, zostanie jeszcze pod moją opieką.
now look.
Słuchaj, moi ludzie przeprowadzili tu pewne interesy. Prowadzili.
They had little respect.
Nie okazali temu miejscu należytego szacunku.
I want you.
Chciałbym, żebyś teraz ty się nim zajął.
I'm sure a wise
Jestem pewien, że człowiek twojego pokroju ma odpowiednie narzędzie, by urządzić tu prawdziwy dom.
do this for me.
Zrób to dla mnie, moja rodzina i ja nigdy o tym nie zapomnimy. Zlecenie nie do odrzucenia. No i dobra, jesteśmy. W ogrodzie nic nie robimy, a wchodzimy przez garaż. Tylko widzę, że tu są chwasty, które ja bym mogła się pozbyć. W sumie nie mamy na to zlecenia. Jak będę miała czas, to to zrobię. Dobrze, otwieraj się. Tak, spodziewałam się bałaganu. Dobrze. Ja ostatnio, słuchajcie, wychodzę z założenia, że lepiej najpierw wszystko posprzątać, wszystko umyć, a dopiero e, później brać się za robotę. I tak w tym przypadku też e, również będę robiła. To pewnie będzie na sprzedaż. Ile tu śmieci? O, tu, tu, tu. Ej, butelki wyglądały, wiecie co, jakby chwasty tutaj rosły. Dobra, to, to, to. E, tutaj tak, sprzedaż przedmiotów też będzie, więc myślę, że też się za to od razu e, zabierzemy. To nie, to, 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 to co ty chcesz sprzedawać tu? Dobra, to się nie podoba. Drzwi i lampa sufitowa. Aha, te drzwi się nie podobają. Dobra. E, jeszcze śmieci mówisz, zaraz. Ja sobie wezmę tutaj najpierw, e, pomyję wszystko również. Śmieci już widzę, gdzie są. E, mianowicie tu i jeszcze jeden. Eh, Tam. Dobra. O, na biały, widzicie? Pan tutaj trafia w moje gusta ostatnie, gdzie ja też większość rzeczy, no to, e, robię na biało. E, dobrze, tutaj pewnie drzwi będą nas przecież, o, pajęczynka, jak ładnie. Tak, tu jeszcze śmieci. E, a, a, a. Tak patrzę, że wszystko mi się niebiesko podświetla, ale to tylko pewnie w ramach sprzątania, e, więc niekoniecznie to wszystko będę musiała e, posprzedawać. E, dobrze, wymień okna. O, to ja chcę. Okna akur- akurat lubię wymieniać. To się nie podoba. Tak, to stoły też się nie podobają. Bardzo dobrze. Śmieci, brudy. No halo, te drzwi przed chwilą pokazywały, że też B. No właśnie, wiatrak. E, sprzedaj lampa sufitowa, zniszczona tablica wyjścia. Tu. Dobrze, to teraz możemy jeszcze powyczyszczać wszystko. No syf tutaj piękny. No tutaj coś widzę na tym. A, to chyba będzie do tego, do gipsowania. Dobrze, o, będziemy tutaj ścianę stawiać, właśnie zauważyłam. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Powiem wam, że ciekawe jest właśnie remontowanie, znaczy remontowanie, zmienianie układu pomieszczeń, bowiem na co dzień tego nie robimy tutaj. To jest raz na, ja wiem, pięć, dziesięć zleceń, więc to jest właśnie takie, e, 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 jakby to określić. Coś innego. Jest dostępne to ciągle od początku w grze, ale mimo wszystko jednak... E... Czy ja się spodziewałam, że tu są drzwi? Aha, bo tu można przejść, to dobrze widziałam, dobra. E, dużo właśnie jest takich opcji, które są cały czas dostępne w grze, ale mimo wszystko jakoś... O, co za drzwi znalazłam? Jakoś dość rzadko z nich się korzysta, tak? E, te drzwi, rozumiem, się nie podobają, dobra. No tutaj taka kanciapa jakaś. Co to za pieniądze? E, ja sobie te dolary biorę, czy do budżetu? Wcześniej brałam. No dobra, mo- mogę je posprzedawać dolary? Mogę posprzedawać dolary. <laughs> Okej. Ale widzę, że do budżetu one wpadają. To to jakieś szemrane interesy były, tak jak ten gość tutaj mówił, nie? Dobra, lampy tu nie ma. To będzie traktowane pewnie jako śmieci, więc ja na razie je zostawię. Bo będzie o tak chyba prościej właśnie sprzątnąć, no. O, jeszcze tam jeden dolar został. Dobra, weź tu. E, dawaj, o, zabrudzenia od razu. A co tam za pajęczynka została z tamtej strony?
Dobra, gdzieś ta pajęczyna była. E, ważne, że się pozbyłam. Dobrze, tutaj okienko pod wymianę. E, pierwsze co tak, śmieci. Ja, zakurzyło się po tej wymianie okna. Dobra, tutaj widzę też będziemy sprzątać e, ścianę. Tu, tu, tu coś jeszcze ze śmieci? Chyba już nie. Czy mi... A, tutaj jest, dobra. Bo widzę, że jeszcze śmieci pokazuje, a nie widziałam do końca. E, dobra, to najpierw sobie posprzątam. Tutaj te drzwi pewnie będą do tego, do wysprzątania również, znaczy do wysprzątania, do sprzedania. Jest w ogóle sens mycia tego? A ja tego po prostu zwyczajnie nie mogłabym e, zamalować? Byłoby chyba prościej, coś mi się wydaje. Dobra, to, to... I ta tabliczka. Nie wiem, na kiego tutaj tyle tych tabliczek. No dobra, powiedzmy wiem na kiego, bo tutaj... E, to też? To też. E, bo tutaj... No wcześniej było biuro, prawda? Więc stąd to było potrzebne. Dobra, jeszcze tu, tu, tu. Co to jest? Z której strony to jest? Aha, z tamtej było brudne. Tutaj, patrzcie, będziemy ściany też burzyć. Też bardzo fajnie. Dobra, <laughs> ile papierów. O, będzie renowacja. Dobra, tutaj był jeszcze śmieć. Nie to, tylko to chciałam. O, okna trzeba wymienić. E, halo. Dobra. I tak, to... Aha, to jest do renowacji, okej. I lampa. Dobra, mamy to. I teraz tutaj, z tej strony jeszcze widzę, się będzie działo. O matko. Chyba to będzie jedno z dłuższych zleceń też, tak mi się wydaje. Tak mi się wydawało, wiecie, domek mały, parterowy, a to szybko machniemy. O, karaluchy, patrzcie, jak dawno karaluchy były. I to jest właśnie to, o czym mówię. Opcja rzadko dostępna w grze, ale jest. Ale jest i cieszy. Już wszystkie karaluchy? Tak, jest, zniszczyłeś gniazdo karaluchów. Super. No, karaluchy ja już nie pamiętam kiedy były, jeszcze chyba w, za poprzedniego dodatku. Nie, a tutaj właśnie... A jeszcze tutaj syf. A tutaj nagle się pojawiają i tyle radości sprawiają. O ile karaluchy mogły sprawić radość, prawda? Ale... Pewnie będzie chciał to sprzedać. W karty ktoś grał. Halo, a to krzesła też są aż takimi śmieciami? No to wychodzi. Dobra, tutaj okno. To też, to też. A tu, tu powymieniane, dobra. Wow, a się zadymiło. E, dobra, to tak, sprzątanko. O, to jest przeszklony sufit, bardzo fajnie. Teraz tu coś zostawiłam, dobra. Tutaj tą ściankę będziemy burzyć, tak ogólnie rzecz biorąc.
Dobra, tu. Aha, na sufitach jeszcze. Fajne są takie przeszklone te sufity. A tu gdzie? Dobra. Gdzieś było, posprzątałam, nie wiem jak. Ale się ten, a tu? Tu, tu? A tutaj widzę. O, dobra. Teraz dawaj, posprzedajemy, co niepotrzebne. Toster na przykład i mikrofala. A, lampa. Krągły stół. No, plakat jednak się nie podobał. A gdzie tabliczka? Dobra, i drzwi. Te? Te, dobra. Tutaj to sobie mogę od razu posprzedawać. Te drzwi też, toaleta. Lampa, a tabliczka jest jakaś, która się nie podoba? Dobra, nie ma. O, tutaj będziemy mieli do wyboru. Bardzo fajnie. O, tu podwójna toaleta. To, to na pewno damska będzie, wiecie? Jak podwójna, to musi być damska. <laughs> Dobra, tutaj sobie to posprzątamy. A, tu instalacje są, dobra. Ins- Ale co? Sprzedaj. Co, nowo będę kupować? Że tu prysznic zrobimy, nie mam pojęcia. E, tutaj zniszcz ścianę. A, to będzie jedna duża toaleta chyba. Jakoś tak, dobra. Gdzie tu jeszcze jest? A, sufit brudny, dobra. Tutaj będą inspiracje. Tutaj... Co mi tu tak przycięło? Aż ta gra się ma. Dobra, a tu, tu, tu. Do sąsiada. A tutaj, aha, tu syfę, dobra. No i tyle. A, jeszcze sprzedać. Lampa się nie podoba i co? Umywalka. Proszę bardzo. Dobra, tutaj ogarnięte, tam byliśmy. To teraz czekajcie. Tędy, tędy, tu. Tu byłam. Tu już wszystko? Serio? Na to wychodzi. Ej, no serio? E, to, to więcej bałaganu było niż czegokolwiek. Dobra, to zacznijmy może tak jakby od głównego wejścia, czyli tu. Zniszcz ścianę. Czyli tak, to ci się nie podoba. Z tego co widzę. Dobra, ta przejścióweczka. Teraz to wszystko. czterdzieści cztery ściany i trzydzieści nowe do postawienia. No dobra, zobaczymy, jak, jak to mu to wyjdzie. No tutaj powiem wam, no bo ostatnio męczyliśmy tą biedną Jessikę, prawda? A tutaj to mam takie wrażenie, że od razu to będzie w dobrym guście. No się przekonamy. Klimatyzator. Montowaliśmy kiedyś klimatyzator? Chyba montowaliśmy. Coś mi tam świta, że coś chyba kiedyś było.
O, jak ładnie poszło od razu. Tu też by mogły od razu trzy naraz lecieć. A czy ja w ogóle mam wszystko w wyburzaniu, że tak powiem, maksymalnie zrobione? Teraz mnie to zaczęło zastanawiać. No nic. Tam ma być klimatyzator. Tam już widzę, są chwasty z drugiej strony. Dobra, tu jest zrobione. Gdzie my co jeszcze burzymy? Tutaj mamy oto zburzyć. Sobie to zburzmy od razu. Poburzmy wszystko, co jest potrzebne do zburzenia, będzie z głowy. Pokój sześćdziesiąt metrów. No dobra, ja bym tutaj zrobiła kuchnię jadalnię, ale to jestem ja. Zobaczymy, co tutaj nasz klient zechce. Ale widzicie, jakie poświęcenie dla rodzinnego biznesu? Specjalnie się przeprowadza po to, <laughs> żeby tu dopilnować wszystkiego. Dobra, tu pięknie pykło. Teraz tak, tutaj jeszcze będziemy coś burzyć. To będzie tu. A czemu to jest taki syf? Ja tu nie posprzątałam? No to wychodzi. Dobra, to od razu posprzątam, bo to aż wstyd. O, dobra. I tak, tutaj nie tu. On w łazienkach chce jeszcze burzyć, nie? To nie, tu nie łazienki. Tu. O matko, on chce to? Tak. I tą ściankę. Teraz tutaj to trzeba walnąć. Dobra, i tu. No i ta ścianka, z tego co rozumiem. A, i jeszcze ta z przodu cała ścianka, dobra. Tutaj widzę, że lampy nie sprzedałam, bo się śpieszyłam. Dobra. Aha, i to wszystko. No jak, nie? A dobra, może ten winkiel ma wystawać, okej. O, mamy punkt umiejętności, to co mówiłam, że się zastanawiam, czy jeszcze coś nam tutaj zostało. E, dobra, zaraz go sobie rozdam, tylko tą lampę sprzedam i tę. Jeszcze instalacja toalety, jedna, druga. Dobra, jeszcze z tamtej strony, ale okej, dajmy sobie punkta ulepszenia, demolka. E, burzenie szybsze, lepszy młot, zwiększona. Może moc sobie zwiększmy. Dobra. Dawaj tu. W sumie można byłoby bardzo łatwo sobie nabić, słuchajcie, te te. To? Chyba to. E, można byłoby bardzo łatwo sobie to nabić. Kupujemy, słuchajcie, domek, rozbijamy w nim wszystkie ściany, potem te same ściany stawiamy w tym samym miejscu i mamy.
Dobra. To to jest zbite, ale... Aha, dobra, już widzę. Nie, bo widziałam, że jest na żółto. A tu jeszcze coś zostało. Okej, więc chyba już wszystko mam poburzone, co mogłam poburzyć, jak na dobrą sprawę. Więc wróćmy tam, gdzie mówiłam, gdzie, gdzie tu jest początek tego lokum. Ja gdzieś się zgubiłam, czekajcie. E, tu jest garaż, to tu, tu jest wejście. Tak, tutaj chciałam, dobra. E, wyburz ściany, jeden na trzydzieści. Wybuduj. Aha, dobra. Czyli tutaj chcę ścianę. Z tego co rozumiem. Tak. Dobrze, tutaj chcę. Proszę jeszcze ta ściana. Teraz... Czemu tak durno on to chce? Tu, dobrze widzę? Dobrze. Ale w głupkowatym miejscu tak, że tak powiem, e, zmniejsza powierzchnię trochę. Myślałam, że tutaj zrobię taką wielką przestrzeń otwartą. No ale dobra. E, tu mamy, połóż panele. E, dajcie zadania. Znowu ten marmur. Co oni mają do tego marmuru? No dobrze, może to jakiś wyznacznik bogactwa czy coś, ja tam wiem, ja się nie znam. Dobra, i niskie białe panele. Czyli coś takiego. Mm. A dajmy szary. Zawsze dajemy tutaj biały, dajmy szary. Dobra, opcjonalnie może tyle nam wystarczyć, ale niekoniecznie musi. A, jeszcze białą farbę trzeba będzie zaraz kupić. No tak, ale biała farba będzie potrzebna. Tak patrzyłam, czy ja jestem alarmem, coś mogę zrobić. Biała farba będzie tam do garażu potrzebna, z tego co pamiętam. Więc akurat się przyda. Wszystkie sobie tutaj cokoły pomaluję. Jak to ja. Krągły stół, pufa, haczyk. Kogo będziemy wieszać na tym haczyku? Drzwi dwuskrzydłowe. Kwiaty w szklanym wazonie. No dobrze. A tutaj co, ma być takie przejście bez drzwi? Nie wiem, ile on tych tam drzwi sobie y, zamanił, prawda? Patrzcie, jak idealnie wystarczyło. No to trzeba w kalendarzu normalnie zapisać, że mi wystarczyło, naprawdę. E, dobrze, daj tutaj biały. Wezmę dużo, bo mi się na pewno przyda. Proszę bardzo. Teraz tu. No nie wiem, czy on tu będzie drzwi wstawiał z drugiej strony, czy nie. Teraz jeszcze wiecie, co, jaka kwestia, żebym ja się nie machnęła i nie dotknęła tam, gdzie nie trzeba i nie schrzaniła tego. Dobra, tutaj mamy to. Okej. I dawaj jeszcze tu.
Dobra, mamy to. Okej, daj to pomie- pomieszczonko, pojemnik tu. I tak, ciemne drzwi, lustro. E, zadania, poproszę tu. Lustro, lustro, stolik, drzwi. O, jest, to jest ciemnoszary, tak, ja mam w szarym i ciemnoszary, zostawmy takie. E, dobrze, tutaj zapraszam te drzwi. Pokażcie je, chyba tędy będzie lepiej. O, dobra. I teraz tak, e, stolik, pufa, półkrągły stolik, pufa. Dobra, weźmy ten stolik. Szary dom, szary buk, a czym dom z bukiem się różni, ten jest ładniejszy, powiedzmy. Dobrze, dam ten stolik tak tutaj. Pufkę bym dała tu, zaraz zobaczymy. E, to jest, aha, poduszka, a ja chciałam szary dąb. Poduszka błękit może? Jasno, szary. Nie róbmy wszystkiego w szarości, bo to będzie smutne. Dajmy, żeby to było niebieskie. O, proszę, tutaj się będzie siadało i ściągało buty. E, dobrze, teraz tak, dwa kinkiety, trzy haczyki. Fua, no to, to. Dobra, dam je tu. Powiedzmy, że to jest równo, nikt tego nie widział. E, dobrze, dajmy to lustro. Ja bym chciała duże lustro i w srebrnym, bo tutaj akurat będzie srebrne pasowało. Powieśmy je gdzieś o tak. I co jeszcze? A, tam jakieś kwiaty on chciał. A, to obraz. Ale ja chcę z ramą. Chyba ten biały tu będzie najlepiej pasował. Dobrze, i obraz, o, obraz by tu mi pasował, a ten haczyki se wymyślił. Haczyki wypadł stąd. Przyczepimy tutaj. Jak pan będzie mieszkał sam, to nie będzie pan potrzebował e, tych dużo haczyków. Proszę. Dobrze, i kinkiety. Kinkiety są dwa, więc ja je powieszę koło lustra. Damy jasny i biały klosz. O, tak i tak. No i będzie, będzie gites. Dobra, przejdźmy tu. Panele. O, aha, tutaj takie płyteczki. E, o, tutaj będą drzwi chcieli. Bardzo dobrze, o tak. O. Czy tutaj będzie potrzebny gips? Ja bym się chciała dowiedzieć. Dobrze, drzwi. Drzwi robimy y, szare. Będziemy się bawić w szare drewno tutaj. Szare drewno, szare drewno.
Uchwyt dajmy ciemny i szare drewno. Dobrze. E, tak, tutaj bym chciała właśnie wstawić was. Chciałabym was wstawić. Równo, w miarę. No jest równo niby wstawiona i tak tutaj będzie przebijać. No nic. E, szafa i kinkiet. Dwie szafy właściwie. E, dobra, ale zacznijmy od ścian. Czemu takie dziwne ściany pan chcesz? Może zamęt mu tutaj zróbmy. Dobra, i co on tu drugiego chciał? Czemu on chce takie dziwne kolory, matko? Sorry, stary, ale ja się z tobą w tej kwestii nie dogadam, będziesz miał tu tylko w jeden kolor. Bo nie mam powiedziane ile, więc mogę tutaj położyć tyle, ile chcę, więc na razie idziemy w ten odcień, bo jak fiolet z czerwienią połączyć? Za przeproszeniem, toż to wyjdzie prawilny burdel. Takie no co tutaj jaką dziwną garderobę, nazwijmy to. Może będzie i zadowolony. W sensie, czy tam on nie chciał, żeby tego gipsować o tu, bo to jak dla mnie pod gips idzie. No, chyba jednak nie. Dobra, dajmy jeszcze jedną paczkę. To miał być zamęt. Wystarczy, powinno wystarczyć. I w ogóle ja byłam przekonana, że tutaj jest okno. Nie wiem jakim cudem. Nie no, patrzcie, to jest zlecenie idealne. Wystarcza mi w każdym miejscu tutaj a, paneli. To jest bardzo dziwne. No i co? No i tutaj mi się wydaje, że fajnie to komponuje się, że tu jest wszystko czerwone. Dobra, ty tu, bo tam wszystko będziemy tak malować. Tutaj szafy. Szare drewno, tak jak mówiłam. Dobrze wziąłem, dobrze. E, mogę zapytać się, z której strony tu jest przód? To jest chyba przód. O, tak, do, dobrze postawiłam. I dwa kinkiety. Kinke, kinkiety po, przyczepimy. Tu był biały, nie, tu był już jasny i biały. Kinkiety dam nad drzwiami, bo nic tutaj sensowniejszego nie wymyślę. Jakby tu lustro było, to bym sobie to inaczej zorganizowała, prawda? E, dobra, tutaj płyteczki robimy. Mm, całkiem przyjemne, powiedzmy. O, proszę. Tutaj również, a tutaj zostawimy takie. E, oczywiście drzwi. A czemu takie? <laughs> Chciałam, wiecie co, żeby to były szare drzwi. No nic, dobra, mamy wstawione. E, tak, i wszystko pomalujemy na białe. No to ma pan zapotrzebowanie dziwne.
No bo no, dziwne, no słuchajcie, garaż. No mówmy się, to jest garaż. Opcjonalnie schowek jakiś, nie? I malować na biało, gdzie te ściany mogły się zaraz uwalić i być brudne, a tam sobie włożył e, panele, które e, w sumie można w jakiś sposób tam e, dół drewno przeczyścić. No dobra, górę no to przemalować, żeby to odświeżyć. No ale tutaj to, nie wiem, płytki powinien położyć. Przecież w takim miejscu tu się syfi, zaraz z tego białego będzie szary albo e, brudny kolor, tak? No nic, no to, to, taki zamysł, no to niech sobie ma. E, dobrze, kinkiet i plakat retro. Tyle? Serio, tyle? Dobra, tędy też można malować, jakby ktoś pytał. Dobra, a ten... Ja bo tak pomyślałam, czy te pudła mu poukładać. Może z jedną mu ułożę. Będzie zadowolony. Dobrze, ale to trzeba zamknąć, żebym sobie tam poradziła. No już myślałam, że farby na tyle to akurat wystarczy. Dobra, mamy to. E, tak, ty mi się jeszcze przydasz. Wiedzieliście, że w szafie można farbę schować? No ja nie wiedziałam. <laughs> Dobra, przejdźmy tu. Chodź, pudełko cię tu postawię. O. E, I co ty chciałeś? E, cztery kinkiety. Mm, ciemna stal, proszę bardzo. A jak ja to postawię tak, tu, tu, tu. No i żeby symetrycznie było, wypadałoby, żeby drugi był tu. Dobrze, i plakacik. Zachciało mu się. Marzył, że taki ogromny. Przyczepimy go tu. Proszę. Mam nadzieję, że jest pan zadowolony. Mi się tam to pomieszczenie nie podobało. E, dobrze, tu powiedzmy to jest mniejsze to pomieszczonko. E, to się nim na razie zajmijmy. E, znowu biały, widzicie? Białe panele i płytki. Ile tych paneli on chce? I czemu tu jest modyfikuj? Wy-, wybuduj ścianę. Aha, dobra, już widzę. E, tylko tak, ja sobie najpierw tutaj te... O, położę. Aha, tutaj chcę takie ścianki, dobra. Dobra, to się zrobi. Proszę bardzo. O, i tutaj, tu chcesz pan pełną ścianę? Łącznik panu spadł. Dobra, no to jeszcze mu pełną ścianę też postawimy. Tu mam rozumieć, tak? Tak, dobrze to idzie.
O, i ma... Jeszcze tu... Ja tu nie miałam punktu umiejętności? Serio? No faktycznie. Zbudowana ściana jest od razu, e, odległość murowania większa o metr. Możesz budować, o, pięć ścian naraz. To, to wydaje mi się, że będzie fajniejsze. Aha, czyli tutaj chcesz pan takie pomieszczonko. No spoko. A tutaj jakie te? Pomaluj białe. Czemu wszyscy chcą na biało? Znaczy nie to, że ja narzekam, bo ja lubię bardzo białe, ale mnie to zaskakuje, że ja złapałam fazę na białe i wszyscy nagle tutaj moi e, klienci, że takich nazwę, chcą też wszystko na biało. No, no dobra. Tylko tak, tutaj panele, ułóż płytki podłogowe. Jak płytki podłogowe też? Halo, przed chwilą układałam inne płytki podłogowe. A może się klientowi odmieniło. Proszę. I teraz renowacja mebli, połóż panele. A tu nie było przed chwilą, że białe miało być? Jakie tu chcesz? Aha, tutaj coś błękicik. A daj jeszcze... A, a tu? A tu czerwone. Dobra, ja tutaj też chyba pójdę w jeden odcień. No czerwień z niebieskim mi się w ogóle nie ima. Dajmy coś... O, delikatna bryza. Ten jest ładny. O, ten. Głębia cyjanu. O, to sobie weźmiemy. Dobra, i tutaj pan potrzebujesz raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Może tyle panu wystarczy. Nie wiem, zobaczymy. A na razie standardowo ja sobie wszystko tu w koło pomaluję. Drzwi, drzwi już pan masz malowane. I jeszcze tutaj tylko. No tyle mogło już wystarczyć. No i dobrze, i myślę, że będziemy sobie kończyć ten odcinek. Ja myślę, że sobie położę te panele sama, a ten... A w kolejnym odcinku zajmiemy się renowacją tego biureczka. Zobaczymy, jak ono tu będzie wyglądać. Ja bym je zrobiła w ciemnym odcieniu. Zobaczymy, jakie będziemy mieli możliwości i co nam tutaj gra zaoferuje, nie? Te panele jakoś szybko się kończą, nie wiem. Albo ja dzisiaj jakoś na jakimś speedzie gram, albo nie wiem, o co chodzi. Ale patrzcie, ile my jeszcze budżetu mamy i końca tego budżetu nie widać. No i będzie to, co ja zwykle, na co ja zwykle marudzę, czyli marnowanie tutaj paneli na górnej powierzchni. No i macie, jak ja bym ten kolor miała z czerwonym połączyć? Czerwony z niebieskim też mi jakoś nie leży. Nie wiem. Dobra, kończymy ten odcinek. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję za obejrzenie go i widzimy się niedługo w kolejnym, tak więc trzymajcie się. Pa. No i cześć.